Witajcie kochani, dziś chciałabym Wam pokazać, jak wy- wykonać taką gwiazdkę na szydełku, śnieżynkę. Moja gwiazdka mierzy troszeczkę ponad piętnaście centymetrów i do jej wykonania potrzebowałam białego kordonka oraz szydełko z numerem dwa. Zapraszam Was serdecznie do oglądania, do subskrybowania mojego kanału, no i oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Zaczynamy naszą śnieżynkę od sześciu oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Łączymy sobie kółko, przeplatamy nitkę i tutaj przez te dwa znowu przeplatamy nitkę. Teraz w każdym z oczek będziemy robili po trzy półsłupki nawijane. No i tutaj już w tej naszej pierwszej przestrzeni, którą mamy, zrobimy sobie dwa takie półsłupki nawijane, a ten pierwszy z tych trzech to będą dwa oczka. Dwa oczka łańcuszka i teraz robimy dwa półsłupki nawijane. Jeden i dwa. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka, trzy oczka łańcuszka, przepraszam. Jeden, dwa, trzy i w kolejnym również robimy trzy półsłupki nawijane. Jeden, dwa, trzy. Ponownie robimy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. W następnym oczku znowu robimy y, trzy półsłupki nawijane. Tu było ostatnio, to teraz tutaj. Jeden, dwa, trzy. Ponownie, nie było widać. Ponownie robimy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I w kolejnym wbijamy się w kolejne oczko. I znowu robimy trzy półsłupki nawijane. Jeden, dwa, trzy. Ponownie robimy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I w kolejnym oczku znowu robimy trzy półsłupki nawijane. Nawijamy niteczkę i robimy trzy półsłupki. Jeden, dwa i trzy. No i ostatnie oczko nam tu zostało. Znowu robimy trzy oczka łańcuszka i trzy półsłupki nawijane. Troszeczkę widzicie to mm, tutaj wychodzi dosyć ciasno, no ale damy radę. Jeden, dwa i trzy. Dobrze. No i znowu robimy trzy oczka i łączymy tutaj z tym najwyższym punktem, oczkiem ścisłym. Tak to wygląda. Mamy sześć tych naszych odnóg. No i teraz y, idziemy z drugim rzędem.
Teraz w każdej z tych, z tych przestrzeni, e, która powstała z trzech oczek łańcuszka, będziemy robili e, po trzy mm, półsłupki nawijane. Później będzie szła mm, ta długa część naszego odnóża i kolejne trzy półsłupki nawijane. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Nawijamy nitkę, przeplatamy, robimy jeden półsłupek nawijany, drugi półsłupek nawijany w tą samą przestrzeń i trzeci półsłupek nawijany. Teraz będziemy robili to długie odnóże i liczymy sobie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek. Ogólnie będzie ich dwadzieścia jeden, ale w pewnym momencie będziemy musieli je złączyć. Więc lecimy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Z tym oczkiem będziemy za chwilę łączyć dalszą część. Teraz będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i będziemy łączyć. Tutaj ja sobie zaznaczę palcem i lecimy kolejnych siedem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tu, gdzie sobie zaznaczyliśmy palcem, łączymy oczkiem ścisłym. Wbijamy się w to oczko i łączymy oczkiem ścisłym. I teraz idziemy kolejnych siedem oczek. jeden. O, wrócę, żeby nie było tak ciasne. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy siedem. I teraz znowu w tej przestrzeni, którą, w której tutaj byliśmy poprzednio, robimy e, trzy półsłupki nawijane. Czyli nawijamy sobie i robimy trzy półsłupki znowu. jeden, dwa i trzy. I tu wyszło nam pierwsze odnóże, jeszcze oczywiście nieskończone, bo na tym odnóżu też jeszcze tutaj będziemy działać w kolejnym rzędzie. No ale w taki, w taki sposób będziemy postępować z każdą tą przestrzenią tutaj, która nam wyszła z trzech oczek. No i teraz znowu robimy tutaj w kolejnym trzy półsłupki nawijane, bez żadnych przerw, tutaj bez żadnych oczek dodatkowych. Jeden, dwa, trzy. I znowu łącznie będzie dwadzieścia jeden oczek, ale będziemy sobie liczyć po siedem. siedem oczek łańcuszka, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zaznaczamy sobie palcem to siódme, bo w nie będziemy się wbijać później oczkiem ścisłym. Kolejne siedem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Łączymy oczkiem ścisłym z tym, który zaznaczyliśmy sobie palcem, bądź też możecie to zrobić znacznikiem takim specjalnym. Łączymy oczkiem ścisłym i lecimy kolejną siódemkę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I robimy kolejne trzy półsłupki nawijane w tej przestrzeni, w której byliśmy wcześniej. Jeden. Przepraszam, bo wywinęło mi się. Jeszcze raz. Nawijamy. Jeden półsłupek nawijany, drugi i trzeci. I tak, kochani, mamy już dwa odnóża. No i tak robimy sobie dookoła naszej pracy. Zostało nam jeszcze jeden, dwa, trzy i cztery. I czwarte odnóże. Czyli znowu tutaj robimy półsłupek nawijany, trzy półsłupki. Lecimy trzy razy po siedem. jeden, Dwa i trzy. I tak jak powiedziałam, lecimy trzy razy po siedem i tak dookoła naszej pracy i spotkamy się tutaj na końcu. Nie będę już nagrywała kolejnego, tylko po prostu spotkamy się w tym miejscu i pokażę Wam, co robimy dalej.
Gdy dojdziemy do końca robótki, zakończamy ją oczkiem ścisłym. Wbijamy się tutaj. Możemy już sobie nitkę odciąć odrobinę dalej. I robimy takie oczko zakończające. Pamiętajcie o tym, żeby tutaj przepleść sobie dalej e, nitkę, tak żeby ona nam się e, w żaden sposób nie, e, nie wychodziła e, i nie odznaczała. Mamy już tutaj zakończoną naszą gwiazdkę, no ale cóż, w tym momencie nie wygląda ona tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Oczywiście musimy ją rozłożyć i usztywnić, tak żeby wyglądała dokładnie w ten sposób. Jak to zrobić? Bardzo chętnie Wam pokażę, jak usztywnić prace szydełkowe. Zerknijcie sobie do mojego filmiku na ten temat.
W dzisiejszym filmiku
Pozdrawiam Wam serdecznie, no i zachęcam do subskrypcji i polubienia mojego kanału i filmików. Miłej zabawy przy szydełkowaniu.